Zapowiadany przeze mnie gość Jacek Dehnel. Dzień dobry w Trójce.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Po raz pierwszy chyba od lat się widzimy w studiu Trójki, bardzo mi miło. Po to, by porozmawiać o książce, która, no, myślę, że dla wielu spośród naszych słuchaczek i słuchaczy może być zachętą do wejścia głębiej w świat warszawskich zbrodni przedwojennych. Tajna Warszawa. Historie zbrodni, kradzieży i oszustw w międzywojennej stolicy opisane w tygodniku Tajny Detektyw. To nie jest twoje pierwsze spotkanie z tym przedwojennym periodykiem. Od czego to się zaczęło?
Zaczęło się od y, zdjęć, bo ja jestem kolekcjonerem starej fotografii i y, lata, lata temu kupiłem dwa albumy ze zdjęciami policyjnymi. I to są albumy z lat dwudziestych i trzydziestych i bardzo chciałem zidentyfikować te osoby, które w większości nie są podpisane. A tam są przestępcy, są ofiary, są ludzie zaginieni, są zwłoki, właśnie yy, są przedmioty skradzione i tak dalej. No i nie miałem klucza do tego, do tego zbioru. Czasami mogłem te postaci jakoś zidentyfikować z tego, co było napisane na kliszy, przeważnie nie. I wtedy dowiedziałem się, że był Tajny Detektyw, że od trzydziestego pierwszego do trzydziestego piątego roku przez cztery lata ukazywało się takie czasopismo, tygodnik, który pisał o zbrodniach. No i y, postanowiłem zacząć to skupować, żeby zna- znaleźć te twarze. I prawie w ogóle tych osób nie zidentyfikowałem dzięki tej, tajnemu detektywowi, niestety. Ale zaczęła się fas- fascynacja tym pismem, które było zupełnie niesłychane, które um, używało bardzo nowoczesnego języka graficznego. Janusz Maria Brzeski, sprowadzony przez Mariana Dąbrowskiego do Krakowa z Paryża, gdzie robił karierę, um, przejął, czy objął te, to stanowisko <clears throat> dyrektora artystycznego Tajnego Detektywa i paru innych zresztą pism z ilustrowanego kuriera, kuriera codziennego, z tego największego imperium medialnego przedwojennej Polski. I te kolaże, które wykonywał, przeważnie były to kolaże, są absolutnie fascynujące. To jest świetna sztuka po prostu międzywojenna. No i poszła też fa- fascynacja tekstami i badanie tego, jak ta międzywojenna Polska wyglądała w, w Tajnym Detektywie i co stało się no, najpierw powodem do założenia bloga, potem wydania książki w formie gazety o Tajnym Detektywie i z wydania płyty również, gdzie z Basią Klicką napisaliśmy teksty piosenek o tych międzywojennych przestępstwach.
A potem felietony w Gazecie Stołecznej, no i ich zbiór to jest ta książka. Ale z tego, co mówisz, wynika, że Tajny Detektyw to była taka gazeta, takie pismo, które zajmowało się tym, co dzisiaj jest bardzo modne, czyli true crime.
Tak, no tylko trochę z innymi ym, Obyczajami. Tak? Po pierwsze, nie anonimizowano ludzi. W związku z tym można było przeczytać, że Szpicbródka tam poszedł do e, kochanki swojego podwładnego w gangu i ta pani się nazywa taka tak i mieszka na Karolkowej, tam nie wiem, osiemdziesiąt osiem, drugie piętro, prawda? E, albo ym, kolejna rzecz, która jest no, dla nas dziwna, to znaczy, że fotografie były publikowane nie tylko sprawców, bez żadnych czarnych pasków, ale też zwłok, y, ofiar, y, fotografie z miejsca zbrodni. No był taki, było takie czasopismo w Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku, y, które wykorzystywało fotografie policyjne, ale w sposób y, przestępczy i zostali ci y, dziennikarze za to skazani. Natomiast tu było to zupełnie jawne. Policja państwowa przekazywała zdjęcia na przykład, nie wiem, ze strzelaniny z gangsterami i tych zabitych gangsterów w kałuży krwi możemy tam oglądać, albo nie wiem, staruszka zadusz-, zaduszonego, e, zadzierzgniętego i, e, czy zadźganego. To, to są rzeczy, które na, na kartach tego możemy zobaczyć. Oczywiście one nie są aż tak szokujące w tym sensie, że to są zbrodnie sprzed no, prawie stu lat i w czerni i bieli, co też trochę odejmuje tej, tej grozy, ale niektóre z tych zdjęć są naprawdę poruszające.
W tej części rozmowy chciałem zapytać cię jeszcze o to, na ile fakt, że Tajny Detektyw się pojawił na początku lat trzydziestych, wynikało z faktu, że to był bardzo burzliwy okres, gdy chodzi o zmiany społeczne i polityczne, ale także gospodarcze. Wielki kryzys, ludzie biedni, niektórzy szukali sposobu na utrzymanie się, no właśnie, w tym światku przestępczym.
Myślę, że to tak podwójnie nawet. Z jednej strony to jest oczywiście ogromna fala przestępczości, takich zdesperowanych ludzi, którzy stracili grunt pod nogami i byli gotów, gotowi pobić czy nawet zabić za pięć złotych. Um, I to jest, zawsze cytuję Maliszową, to było takie małżeństwo, które zamordowało listonosza, trochę niechcący, bo chcieli go tylko okraść w Krakowie.
Nie wyszło im.
Nie wyszło im, tam pojawiły się zwłoki, to chyba nawet nie, nie tylko jedne. I, i on, Maliszowa jako motywację powiedziała, my po prostu chcieliśmy wreszcie usiąść w kawiarni i wypić kawę jak ludzie. To, to była klasa taka średnia, kompletnie spauperyzowana. I, um, i takich ludzi było bardzo dużo, desperatów. Jest też, też wtedy dużo samobójstw. Ale z drugiej strony to jest również zabieg koncernu medialnego. Znaczy Dąbrowski widzi, że no, kryzys sprawia, że gazety się gorzej sprzedają i proponuje coś bardzo chwytliwego, w, wzorowanego na francuskim Detektyw, tygodnik, który będzie takim tygodnikiem dla trochę bogatszej klienteli. To nie była, to nie była tania gazeta, tygodnik dla ludzi troszeczkę właśnie bardziej e, e, lepiej przeżywających czasy wielkiego kryzysu, takich, którzy mają jakiś margines pieniędzy na wydatki i mogą co tydzień kupować sensacyjne czasopismo, które się dobrze sprzedaje.
Dodam jeszcze tylko jedno pytanie, zanim muzyka warszawska wybrzmi na naszej antenie. Dlaczego koncern, który miał swoją siedzibę w Krakowie, uznał, że Warszawa będzie ciekawszym miejscem do opisywania?
No Warszawa była przede wszystkim po prostu znacznie większa, więc Tajny Detektyw obejmował całą międzywojenną Polskę. Um, I materiały były ze wszystkich miast i, i wsi wielu. Były też materiały zagraniczne o różnych słynnych sprawach. Natomiast faktycznie Warszawa jest tam bardzo obecna, bo była po prostu wielkim miastem i też taką mekką, do której się zjeżdżali ludzie trochę na zasadzie takiej ostatniej szansy, tak, że w tych strasznie biednych czasach jedzie się do bogatej Warszawy, do tego Paryża Północy, tak, którym nigdy nie była i że tam może będą szanse na jakieś uratowanie się, tak, że albo, albo Gdynia, albo Warszawa, albo emigracja. To były takie ścieżki. Nikt nie myślał o tym, żeby wyjechać tam na zawsze do Tarnowa i tam budować swoją karierę na tych miejscowych bogactwach. No nie. Jechało się do, do Warszawy, no ale często była to taka droga w jedną stronę, bo było tu niebezpiecznie i trudno.
Tajna Warszawa, zbiór felietonów opowiadających o zbrodniach różnej maści przedwojennych, popełnionych w stolicy Polski, drugiej R P wówczas. No właśnie, fascynuje mnie rozrzut opowieści, które tu zebrałeś. Dodam do tego, że dla fanów i fanek pisarstwa Jacka to jest wszystko napisane takim bardzo denelowym, ciekawym językiem, bo z dokumentów, ze źródeł, z tekstów z Tajnego Detektywa ty tworzysz własne opowieści na bazie szpiedzy, hochsztaplerzy, prostytutki, nożownicy, no wszystko tu jest. Ale ja bym chciał, byśmy zaczęli tę część naszej rozmowy o książce od historii nieudanej operacji zmniejszania biustu. Co to była za historia?
No faktycznie um, pani inżynierowa Ufnowska zgłosiła się do lekarzy, żeby wykonać operację zmniejszenia biustu, bo on jej przeszkadzał w um, życiu sportsmenki. To nie mówimy tutaj o osobie, która się zachowa- za, za, zajmowała zawodowo sportem. Ona po prostu była, lubiła sport. To są te, te czasy, kiedy kobiety bardzo idą do sportu i, i do aktywności fizycznej. Jest modna inna sylwetka niż była w, w dziewiętnastym wieku, wiadomo. I ona jeździ w rajdach samochodowych, robi różne inne rzeczy i, i ten biust jej bardzo przeszkadza po, po, po urodzeniu dziecka zwłaszcza. Postanawia ten, to z, ten biust zmniejszyć. Udaje się do no chyba trochę podejrzanej kliniki, jak się zdaje, i tam w wyniku wstrząsu jakiegoś czy, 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 czy zakażenia umiera. No i zaczyna się długi proces.
Ta operacja była przeprowadzona wbrew zgodzie, wbrew opinii męża, bo mąż chciał ją wysłać na operację do Francji, gdzie to byłoby oczywiście znacznie kosztowniejsze, ale bezpieczniejsze. No tu mówimy oczywiście o ludziach z ówczesnej elity, bo to, to nie było tak, że ktoś sobie, prawda, zwykły mógł pozwolić na operację we Francji. Ale nawet w, nawet w Warszawie ta operacja była dosyć kosztowna. No, yy, skończyła się dramatycznie. Ufnowska zmarła, zostawiając małą, małą córeczkę kilkuletnią. Yy, I ten proces się rzeczywiście dosyć długo toczył z yy, opiniami rozmaitych biegłych, których przywieziono z różnych części Polski. Um, Ostatecznie zakończył się, no nie powiem jak, bo to państwo doczytają. Ale tak, ja się starałem, żeby te historie były bardzo różne, dlatego że po pierwsze nie chciałem mieć takiej historii, że tam w tej historii ktoś kogoś zarąbał siekierą, a w tej dźgnął nożem, a w tej tam zrzucił z mostu, a w tej... Bo to nie jest ciekawe, tak, jeżeli mamy tylko morderstwa. A poza tym zależało mi na tym, żeby pokazać różnorodność tego miasta.
No to jest panorama społeczna ta książka.
Tak, to są ludzie bogaci, to są ludzie biedni, to są luksusowe lokale i to są jakieś nędzne chaty na Powiślu czy na Bródnie. To są um, właśnie częściowo ludzie z elit wojskowych, częściowo z elit jakichś takich towarzyskich. Pojawia się tam arystokracja, pojawiają się również z drugiej strony na przykład fordanserzy, taka grupa zawodowa, o której dzisiaj prawie nic nie, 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 nie wiemy, bo ona no, zanikła w sposób naturalny.
Szczególnie jeden był bardzo znany, yy, czarny, i on yy, uwodził kobiety, a żona chciała, żeby oddał jej dzieci, była z tego sprawa publiczna.
Tak, rzeczywiście August Agbola Brown był bohaterem rozmaitych tekstów, w których rzeczywiście tę, tą kartą rasistowską bardzo grano. Natomiast ja miałem innego bohatera, oprócz niego, białego fordansera, który się okazał jednak znacznie bardziej nieprzyzwoitą osobą. Ale to również państwo do, doczytają, a z, jako ciekawostkę podam, że jest to bliska rodzina pewnego słynnego polskiego pisarza, jak się później okazało, ale nie będę, okazało, ale nie będę mówił kogo.
Ja też nie zdradzę, bo to można znaleźć w Tajnej Warszawie, książce, której egzemplarze za chwilę rozdamy. Jacku, jeszcze dwa pytania. Po pierwsze, są mity na temat mniej lub bardziej bezpiecznych części Warszawy. Czy przed wojną któraś z nich była faktycznie najbardziej niebezpieczna? To się da opowiedzieć?
No widzimy, że są różne kategorie przestępstw, tak? I one w związku z tym wydarzają się trochę w rozmaitych miejscach. Było mnóstwo niebezpiecznych przedmieść, gdzie jak człowiek szedł, to mógł dostać w głowę kijem albo zostać nawet postrzelony i stracić portfel.
To są dzisiaj prawie miejsca centralne w Warszawie, tak.
Często tak, często tak, często ta część Żoliborza była nazywana na przykład Sachalinem, prawda? I tam zginął pewien Warszawski aktor Teatru Żydowskiego. Ale ym, były oczywiście takie tradycyjne, biedne dzielnice, takie jak Powiśle, Czerniaków, ym, jak Wola, gdzie no, te robotnicze, zwłaszcza wtedy bardzo zbiedniałe przez kryzys ym, dzielnice były niebezpieczne. Również dlatego, że tam były takie wielopokoleniowe rody przestępcze, które po prostu żyły z bandyterki. Um, dzielnica północna, czyli dzielnica żydowska, również miała swoją własną przestępczość, ale oczywiście zaatakowanym można było być na ulicy i na, na Marszałkowskiej czy na Nowym Świecie. To, to było w ogóle dosyć niebezpieczne miasto.
Na koniec pytanie o panią Dehnelową, bo książka kończy się opowieścią o kimś, kto prawdopodobnie był członkiem, członkinią twojej rodziny, bo jak piszesz w książce, wszyscy Dehnellowie się w Polsce właściwie z jednego miejsca wywodzą. Co to jest za historia?
Ona była nawet Dehnelówna po, po mężu Dębińska. To myślałem zawsze, że to jest jakaś taka przypadkowa pani na Powązkach, jednak z jakiejś innej rodziny, bo ona do nikogo nam nie pasowała w drzewie genealogicznym. Nawet jak szukaliśmy jakichś y, powiązań, ale potem moja koleżanka, która jest w ogóle kompletną ninją taką y, od, od, od researchu, również genealogicznego, wynalazła jakiś błąd w tym drzewie genealogicznym i okazało się, że jeden z tych właśnie potencjalnych ojców Rudolfów Dehnelów mógł mieć tę córkę, ponieważ nie umarł w tym roku, w którym rzekomo umarł. I faktycznie to była jego córka i ona od razu mi powiedziała, wiesz co, a w ogóle to ona miała męża i w ogóle to ona została przez niego zarąbana siekierą. No i faktycznie w tych latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku, to jest znacznie starsza historia, która akurat w Tajnym Detektywie nie figuruje, jest takim bonusem, znalazłem zarąbaną ciotkę. I tę historię również Państwu polecam, nie tylko dlatego, że ona jest moją historią rodzinną, ale jak każda z tych historii też opowiada o czymś innym, a w tym przypadku opowiada o stereotypach, jakie narzucano, jakie prasa narzucała kobietom jako ofiarom yy, zbrodni i to jest bardzo ciekawe, jak yy, zobaczymy, jak kompletnie ta historia została w prasie skłamana.